Aw, animals.
Wielbłąd zabija, nie dostał Coca-Coli, więc zabił opiekuna. Do tragedii doszło w Tulum w Meksyku. Opiekun zwierzęcia został zabity po tym, jak zapomniał przynieść mu jego codzienną dawkę Coca-Coli. Richard Mileski z Chicago założył Tulum Monkey Sanctuary piętnaście lat temu. Richard podszedł do wielbłąda o imieniu Guerro, kiedy ten wydostał się ze swojego wybiegu. To zdarzało się już wcześniej i nie stanowiło problemu. Ale według innych pracowników Guerro był przyzwyczajony do picia butelki Coca-Coli każdego dnia. Tego dnia jednak jej nie dostał. Więc Guerro zaatakował sześćdziesięciolatka, kopiąc go i gryząc. Inni pracownicy starali się go powstrzymać, jednak ich wysiłki szły na marne. W końcu wielbłąd usiadł na mężczyźnie, dusząc go. Trzeba było użyć lin przywiązanych do samochodu, by odciągnąć zwierzę. Trwa sprawdzanie sanktuarium. Guerro był widziany w towarzystwie trzynastu małp, dwóch emu, sześciu jeleni, dwóch lam i jednego dzika.